Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie i bardzo gorąco z kompleksu Piaski Szczygliczka w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie właśnie dziś rozpoczyna się dwudniowy festyn MajOStaszki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ze mną jest wiceprezydent miasta Ostrowa Wielkopolskiego, pan Sebastian Górski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Póki co możemy powiedzieć, że witamy serdecznie i witamy gorąco, no bo to słoneczko przebiło się nam przez ciężkie dzisiaj chmury, które no niestety mamy na uwadze, że mogą jeszcze dzisiaj być bardzo, bardzo kapryśne, ale oczywiście festyn MajOStaszki musiał się odbyć, bo to coroczne święto miasta, któremu niestraszne są różne warunki pogodowe, które na przestrzeni wielu, wielu lat były, prawda, e, przeróżne. E, Festyn MajOStaszki e, to co, panie prezydencie? To jest święto miasta, tak jak powiedziałam, ale tak naprawdę dla kogo to święto jest i co warto świętować w te dwa dni?
Zacznę od tego, gwoli pewnej uczciwości, rzeczywiście e, e, przymiotnik gorąco zawrzeć można jedynie w powitaniach dnia dzisiejszego, e, ale jak mawiają Skandynawowie, nie ma e, złej pogody, są tylko dobre ubrania. W związku z tym złe ubrania.
Tak jest.
W związku z tym zachęcamy do tego, żeby ciepło się ubrać e, i pojawić się na piaskach, bo to rzeczywiście jest e, święto miasta, jego majowa odsłona, bo przecież świętujemy imieniny Stanisława, patrona miasta, stąd w maju MajOStaszki.
Tak jest.
Ta pogoda bywa zawodna i mieliśmy już większe kataklizmy niż w tym roku, ale przesunęliśmy i liczyliśmy na to, że w ten weekend się uda. Jest tak sobie, ale nie jest najgorzej, w związku z tym zapraszamy wszystkich, bo atrakcji na nas czeka dzisiaj i jutro co niemiara.
No właśnie, to jest taka impreza rodzinna, familijna. Zawsze co roku też to powtarzamy, że tutaj są przygotowane atrakcje i różne em, koncerty, muzyczne wydarzenia, nie tylko, bo i ekologiczne, i sportowe, tak aby każdy znalazł coś dla siebie. Przyjeżdżają ostrowianie, no i wiemy też z doświadczenia, prawda, że nie tylko, bo cały region bawi się na Majostaszkach.
No tak, tak, jest to impreza ludyczna i, i, i impreza, na którą czeka cały region. My zastanawialiśmy się po raz kolejny w tym roku, czy MajOStaszki organizować, ale presja społeczna jest tak duża, że nie odważyliśmy się tego festynu odwołać. Pomimo właśnie wątpliwości dotyczących pogody, w Ostrowie Wielkopolskim na co dzień dzieje się bardzo dużo, dzieje się dużo w sezonie letnim i w amfiteatrze, i w przestrzeni miejskiej. Stąd pewnie już w tym maju chyba pozostaniemy i to ryzyko podejmować będziemy. Rzeczywiście dwa dni wydarzeń muzycznych, bo dzisiaj już za moment Laureat Nagrody Publiczności z przeglądu Wszyscy Śpiewamy na Rockowo z roku ubiegłego, zespół Oja. Później Tymek. Muszę szczerze powiedzieć, że to propozycja, która nic mi nie mówi, ale wiem, że czekają na nią młodzi ludzie z, właśnie z całego regionu i, i, i myślę, że ich pomimo niepogody przybędzie tutaj sporo.
Oj, wielu osobom mówi, tak jest.
No i na muzyczny finał Mary z Polski, to dziewczyna, która ze swoim zespołem, można powiedzieć, debiutowała w Ostrowie Wielkopolskim i wygrywała, już nie pamiętam w którym roku, przegląd Wszyscy Śpiewamy na Rockowo, był to zespół Makijaż.
Mhm.
Robi zawrotną karierę, widać ją coraz bardziej w telewizji, słychać ją w radio i nie tylko. I trzymamy za nią kciuki.
Mhm. I jutro, jutro też koncert, troszeczkę wcześniej, ta niedziela muzycznie jest taka godzinowo bardziej przystępna, no bo wiadomo, weekend się kończy. Zespół Lemon to też ciekawa propozycja. Igor Herbut z zespołem wciąż także na topie, warto już teraz też zaprosić.
Tak, zwyczajowo już ta niedziela jest także w propozycji muzycznej bardziej rodzinna. Tak jak staramy się sobotę dedykować młodzieży, tak niedziela już ma być dla wszystkich. Dużo wydarzeń także w przestrzeni i gastronomicznych, i rozrywkowych, bo strefa animacji dla dzieci, wesołe miasteczko, pokazy służb mundurowych. Rzeczywiście jest tego wszystkiego bardzo dużo. Zachęcamy do tego właśnie, żeby dobrze się ubrać, można coś przekąsić, czym się rozgrzać, gdzieś przystanąć i znaleźć się pod sceną we właściwym momencie.
Mhm. Jutro, drodzy Państwo, o czym będziemy też przypominać, będą także ekologiczne wydarzenia, na które wielu mieszkańców czeka, bo od czternastej akcje drzewka za butelki, kwiaty za elektrograty, setki sadzonek przygotowanych dla mieszkańców, którzy nazbierali troszeczkę właśnie tych odpadów. I taka wymiana bardzo uczciwa i przyjemna. Panie prezydencie, zapytam też, bo nie jest dzisiaj z nami obecna prezydent miasta Beata Klimek, dla której ślemy z tego miejsca oczywiście serdeczne pozdrowienia. O to, jak też te ostatnie miesiące, bo zawsze tak rok do roku nas dzieli od jednych do drugich majostaszków i sobie zawsze podsumowujemy, czy to jest dobry rok dla miasta, bo skoro święto miasta, no to warto właśnie powiedzieć, jak tutaj ten nasz Ostrów się rozwija, jak tutaj się nam mieszkańcom żyje.
Pozdrawiamy panią prezydent, pozdrawiamy w imieniu pani prezydent i głównie w imieniu pani prezydent na Majostaszki zapraszamy. Te, te, ten rok od jednych do drugich Majostaszków był takim rokiem szczególnym. On się zbiegł z rokiem tej trzeciej, z pierwszym rokiem tej trzeciej kadencji prezydent Ostrowa Beaty Klimek. To nie był rok łatwy, bo dla większości samorządów jest e, e, trudny, tak, trudny czas.
Trudny czas. Mhm.
Zmagamy się z niedoskonałością budżetów, z niewystarczającym dofinansowaniem budżetów samorządowych, zwłaszcza jeżeli chodzi o budżety oświatowe. Ale to był też rok I będzie też rok, w którym będziemy finalizować ważne dla miasta inwestycje. O tym mówiliśmy podczas niedawnego pierwszomajowego objazdu zwyczajowego o tej porze po inwestycjach.
Mhm.
Czekamy na wrzesień i na stadion na ulicy Kusocińskiego. Mówię czekamy, bo nie czekają na niego tylko lekkoatleci i piłkarze, ale wszyscy mieszkańcy naszego miasta. To obiekt od dawna wyczekiwany, przygotowywany w światowym standardzie. Liczymy na to, że on po prostu spełni oczekiwania tych wszystkich fantastycznych młodych ludzi, którzy na co dzień cieszą nas swoimi sukcesami. Pod koniec roku z kolei nowa filia biblioteki numer dwa przy ulicy Kolejowej.
Mhm.
To wszystko napawa nas dumą i mobilizuje do dalszej pracy na rzecz miasta. Że nie wszystko jest doskonałe i doskonale, o tym wiemy i nie musimy się przekonywać, ale jesteśmy też tutaj po to, żeby ten Ostrów cały czas zmieniać na lepsze.
No więc właśnie, w takim razie zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na Majostaszki, aby tutaj dobrze się bawić, czcić to swoje miasto, świętować, o tym mieście rozmawiać, spotykać znajomych, rodzinę, przyjaciół, zabierać ich oczywiście ze sobą. My jesteśmy tutaj dość wcześnie, zaraz tak naprawdę po otwarciu, więc spokojnie jeszcze teraz możemy Państwa zaprosić, aby przyjeżdżać. To też chyba istotne, bo kursują tutaj darmowe autobusy Miejskiego Zakładu Komunikacji. Warto wsiąść i skorzystać właśnie z bezpłatnego przejazdu bezpośrednio pod sam kompleks i sobie tutaj pospacerować. Trzymamy kciuki oczywiście za tę pogodę.
Nieustająco.
<laughs> Życzymy przyjemności z koncertów, na których mamy nadzieję zobaczyć się z Państwem. Za moment rusza pierwszy, tak jak pan prezydent powiedział, zespół Oja, później Tymek, no i o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści Mery z Polski. A Mery z Polski dosłownie przed momentem skończyła swoją próbę. Już teraz mogę Państwu zagwarantować, pan prezydent pewnie też, że próba wypadła bardzo dobrze. Występy artystki są bardzo zachęcające, aby zobaczyć, tak jak ona sama zapowiada, pewnego rodzaju show. Udało nam się porozmawiać z Mery, która sama za moment osobiście opowie, co przygotowała na dziś i zaprosi Państwa na ten właśnie koncert. My będziemy się jeszcze oczywiście później widzieć na antenie.
Tak jak zapowiadaliśmy dosłownie przed momentem, koncerty to jest to, co mamy nadzieję, że przyciąga znaczną grupę mieszkańców Ostrowa i całej zresztą okolicy do tego, aby na Piaski mimo różnej kapryśnej pogody przyjść i posłuchać dobrej muzyki. W tym roku myślę, że tak obiektywnie ten line-up jest naprawdę fajny i zachęcający, a ze mną jest dzisiejsza sobotnia gwiazda głównego koncertu, Mery Spolsky. Witam cię serdecznie.
Cześć, hello, dobrze, że mówisz obiektywnie. Materiał zachęcający, będzie dzisiaj i Tymek, i Lemon był.
Tak jest.
Bardzo się cieszę, różna muza, ale bardzo dobra polska muza.
No właśnie, a ta twoja muza, no właśnie, co dzisiaj przywiozłaś nam do Ostrowa Wielkopolskiego?
Ja z racji, że mam ksywę Mery z Polski, to przede wszystkim będę śpiewać dzisiaj y, wszystkie rzeczy po polsku. Taki mam y, manifest, że teksty są dla mnie najważniejsze, więc to, do czego mogę zachęcić, to żeby ludzie przyszli po prostu posłuchać, co mamy tutaj do powiedzenia i zagrania, i będzie to obudowane elektroniką, przy której można się trochę rozgrzać, bo jest jeszcze zimno, ale liczę na to, że o tej dwudziestej pierwszej, kiedy zagramy koncert, będzie już gorąco.
Mhm.
Nawet tak gorąco, że, że będę mogła wyjść na scenę w stroju, który specjalnie na dzisiaj przygotowałam i uszyłam i w ogóle.
Mhm. Ja, myśl, ja myślę, że pogoda cię nie powstrzyma, bo znając twoje kreacje sceniczne, to tutaj pogoda nie ma absolutnie nic do mówienia. No właśnie, Mary, ja podsłuchiwałam troszeczkę tą próbę i to, co sobie gdzieś tam między zespołem mówicie i komentujecie, no to właśnie, no jest ta muzyka elektryczna, elektroniczna, energetyczna przede wszystkim, ale też gdzieś tam mówiłaś, że teraz spróbujmy sobie balladę, no czyli są różne utwory w twoim repertuarze i to jest chyba też to, co przyciąga właśnie różnych ludzi do twojej muzyki. Tak ma być?
Myślę sobie, że był taki moment przy promowaniu jednej z moich poprzednich płyt, kiedy nie mieliśmy właśnie ballad, nie braliśmy tak zwanych, jak to się mówi, jeńców i było samo elektro, dużo muzyki do tańczenia, ale teraz szykuję nowy projekt i w tym nowym projekcie właśnie będzie ta różnorodność, stąd kilka ballad, więcej gitar, gitary na, na żywo, takiej, na której ja też zagram.
Mhm. Mhm.
Dlatego dzisiaj w ogóle jest, uwaga, uwaga, nasz pierwszy koncert w nowym składzie też, bo mamy klawiszowca jako trzeciego muzyka na scenie, więc się nie dość, że stresuję, ekscytuję, to jeszcze jestem ciekawa właśnie, jak ten odbiór w nowym, poszerzonym składzie.
Mhm. Mhm.
I będzie różnorodnie, bo, no bo właśnie mamy też nowego muzyka, więc fajnie.
No to potrzeb, potrzebne jest audytorium, potrzebna jest publiczność. Mary, ja się zastanawiam, czy ty mm, Wiesz, pamiętasz y, co nieco o Ostrowie, w którym już byłaś na festiwalu.
Mhm.
Wszyscy śpiewamy na rockowo. My to pamiętamy.
Narokowo.
My zawsze z naszą telewizją jesteśmy na wszystkich festiwalach. Mamy udokumentowaną każdą właściwie edycję i twoją pewnie też, jakbyśmy odkopali. No właśnie, więc Ostrów po raz kolejny i taka troszeczkę też kolebka, pewnie sentyment jakiś jest.
Oczywiście, bo ja pamiętam, że właśnie Wszyscy śpiewamy na rockowo to był taki przegląd, w którym nasz zespół, Makijaż się nazywaliśmy, graliśmy rocka, wygrał y, akurat tą edycję, na którą przyjechaliśmy i dla nas to było coś niesamowitego, bo nie dość, że poczuliśmy się docenieni jako właśnie y, ludzie, którzy robią muzykę w piwnicy y, z chłopakami na rockowych gitarach i nie wiedzą, czy to jest dobre, czy to jest złe i udało nam się tutaj zyskać takie poparcie i publiczności, i tego jury.
Mhm. Tak jest. Mhm.
Pamiętam, w jury był zespół Big Cyt.
Mhm. Tak jest, nasz Ostrowski, tak jest.
<laughs> Pozdrawiam pana Romana. <laughs> No i to też było bardzo miłe dla mnie, bo nagrodą było potem, była pomoc w nagraniu jakiejś płyty, de, de, demówki, co uczyniliśmy i potem rok później byłam właśnie w jury jako gość. I to duże doświadczenie. Ostrów mi się z tym kojarzy, z takim, takim początkiem i taką wdzięcznością, że ktoś nas tak trochę zauważył.
Mhm. Tak jest. No właśnie i co powiedziałabyś dzisiaj tym młodym ludziom, którzy próbują swoich sił, bo troszeczkę się ten czas zmienił. Jest TikTok, media społecznościowe, YouTube. Wszyscy myślą, że to tak wszystko szybko, fajnie, ładnie przychodzi, prawda? Chyba jest takie trochę teraz przeświadczenie wśród tych młodych ludzi. No a ty tutaj mówisz, że był garaż, było takie właśnie granie po macoszemu, jeżdżenie po przeglądach.
Mm.
Tak powinno też cały czas być i nie tylko gdzieś tam ten internet powinien tym młodym ludziom przyświecać?
Mm. Każdy ma y, inną historię. Ja zaczynałam w ogóle na skrzypcach, więc zanim był garaż, to w-, wcześniej były klasyczne tematy, więc ja myślę, że mm, muzyki przetestowałam na różne sposoby.
Mhm. Czyli w ogóle muzyka. Mhm.
Są też ludzie, którzy na przykład nie, nie mają żadnego doświadczenia, wrzucą piosenkę do internetu i, i od razu na przykład mogą zagrać gdzieś na dużej, ogromnej scenie, bo piosenka osiągnie natychmiast sukces, więc to są bardzo różne sytuacje i to są na pewno miłe rzeczy, ale ja jestem wdzięczna za tą drogę, bo ona mnie tak trochę nauczyła różnych scen, różnych też technicznych sytuacji, a wi- wiadomo, że, że no, każde miasto, każda scena, każdy festiwal to jest zupełnie coś innego.
Mhm. No właśnie.
W związku z tym ta droga, jestem za nią wdzięczna i też się docenia każdy <laughs> potem, każdy koncert, gdziekolwiek się nie zagra.
Mhm.
W związku z tym internet tak, ale jednak też to doświadczenie i to przejechanie tych setki kilometrów uważam, że jest bardzo, bardzo potrzebne.
Mm. No to Mary, zrzucę na ciebie tę odpowiedzialność, abyś sama zaprosiła ludzi i była odpowiedzialna za to, ile osób tutaj przyjdzie.
Dobra. <laughs>
Tak jak zaprosisz, taki efekt mamy nadzieję, że to uzyska.
Wspaniale. Wszystko ode mnie zależy. Obywatele Ostrowa Wielkopolskiego.
Spotkajmy się, koleżanko, kolego. Pod sceną będzie dobra pogoda, a przynajmniej tak sobie y, afirmujmy. Do zobaczenia, dwudziesta pierwsza, gramy i, i się nie możemy doczekać. Mary z Polski.
Bardzo dziękuję, Mary. Życzę powodzenia na koncercie dzisiejszym wieczornym, dwudziesta pierwsza, pamiętajmy.
Dzięki.
A my widzimy się jeszcze i będziemy zapraszać w kolejnych naszych wejściach na żywo na to, co dzieje się na Piaskach. Zatem do zobaczenia. To była Mary z Polski, a ze mną jest również Maria Allen-Szeląg, dyrektor Ostrowskiego Centrum Kultury. Witam cię, Marysiu.
Dzień dobry, witam.
O muzyce jeszcze troszeczkę w tym wejściu porozmawiamy, no bo tak jak wspomnieliśmy z wiceprezydentem, za moment, bo o godzinie osiemnastej na scenie wejdzie zespół Oja. Później wieczorem Mary z Polski. Wspólnym mianownikiem obu tych artystów i wokalistki jest przegląd Wszyscy śpiewamy na rockowo, który no, wydaje się już tak naprawdę teraz, że jest takim oknem na ten muzyczny świat dla wielu zespołów, które do tego Ostrowa chętnie nam tutaj wracają i, i grają bardziej amatorsko lub bardziej profesjonalnie.
Zgadza się.
Za nami też kolejny tegoroczny już przegląd Wszyscy śpiewamy na rockowo.
Mhm.
Czy już spodziewamy się, że jakieś gwiazdy wypłyną po tym przeglądzie, być może na kolejnych Majostaszkach? Jak przebiegł tegoroczny przegląd?
Faktycznie jest tak, jak powiedziałaś, e, przegląd Wszyscy śpiewamy na rockowo w jakimś sensie staje się i oknem, i jednocześnie trampoliną dla niektórych e, muzykujących, a to, że dobrą praktyką od lat staje się, że nagroda publiczności, którą e, przyznajemy podczas tego przeglądu Wszyscy śpiewamy na rockowo, ma swoją realizację głównie w postaci właśnie występów na e, takich plenerowych e, wydarzeniach, jak to właśnie na Majostaszkach. Dowodzi tego, że mm, e, nagroda publiczności akurat ma też przełożenie na odbiór tej publiczności, która tutaj za moment się pojawi przed sceną e, nad zalewem, bo będzie można spróbować tego, co, czego rok temu doświadczyliśmy my jako organizatorzy i e, czego faktycznie słuchali jurorzy ubiegłorocznej edycji e, przeglądu Wszyscy śpiewamy na rockowo. Ale wracając, przegląd Wszyscy śpiewamy na rockowo w tym roku oceniam jako jeden z najwyższych, jeśli chodzi o poziom, e, więc spodziewam się, że na przyszły rok również będziemy mieli bardzo dobre e, muzyczne niespodzianki dla Państwa.
Mhm. A przypomnijmy, bo to jest też istotne, tutaj Mary sama mówiła, że też zachęca do tego, aby na takich imprezach ci młodzi ludzie się pokazywali ze swoją muzyką. Kiedy śledzić i gdzie też śledzić takie informacje, które no, są kluczowe, te organizacyjne, logistyczne do tego, aby zgłosić swój zespół, no, pilnować tak tych terminów, no bo to nie jest tak, że się wchodzi z ulicy na taki przegląd.
Tak. Nie, absolutnie nie. To jest też tak, że my staramy się dość higienicznie podchodzić do kalendarza imprez Ostrowskiego Centrum Kultury, więc na ogół wiosenną porą ten przegląd właśnie w naszym kalendarzu e, zawsze istnieje.
Mhm.
Na ogół jest to kwiecień, ale nie później niż w lutym Chcemy zawsze umieścić ten regulamin dla zespołów, które pretendować będą o najwyższe laury podczas przeglądu Wszyscy śpiewamy na rockowo.
Mhm.
Ale oczywiście te występy zespołów konkursowych poprzedzone są przesłuchaniami kompetentnego jury w tym roku, tak jak i w roku minionym chociażby. Przewodniczącym jury był dyrektor artystyczny i programowy Marcin Bąkiewicz z Antyradia.
Mhm. Mhm. To tyle, jeśli chodzi o przegląd. Jeszcze zostaje nam chwila, aby porozmawiać o jutrze, bo też mówiliśmy o tym, że będzie zespół Lemon o godzinie, jeśli się nie mylę, chyba dziewiętnastej trzydzieści, ale takim supportem, można powiedzieć, będzie zespół Nareszcie.
Tak. Tak.
Fajnie brzmiąca nazwa, ale to są goście, już, już goście nie z Ostrowa, nie zespół lokalny. Jeśli się nie mylę, Wałbrzych, okolice to jest gdzieś tutaj chyba.
Nareszcie jest akurat ostrowską kapelą. Oj, oja, oj, oj, oja, oja, Wałbrzych i Strzegom.
Aha, okej, przepraszam. O ja.
Natomiast nareszcie, nareszcie koncert mia- będą mieli właśnie na naszej e, imprezie plenerowej, czyli jutro.
Mhm.
E, wśród muzykujących między innymi Marcin Wojtkowiak i Mariusz Łęcki, więc e, <laughs> tak.
No tak, to faktycznie nasi ostrowianie.
Więc zapraszam serdecznie, bo jest warto czego, e, i jest warto po prostu posłuchać tego koncertu. Tym bardziej, że na pewno Państwo kojarzycie wszystkich muzyków.
Mhm. I zespół Lemon, tak jak powiedziałam, też chyba ciekawa propozycja. Jak w ogóle oceniłabyś ten tegoroczny line-up? Tu wiemy, też nie jest tajemnicą, że organizatorem nie jest już tych koncertów Ostrowskie Centrum Kultury.
Mhm.
Mamy organizatora zewnętrznego, ale chyba spisał się tutaj, jeśli chodzi o ten line-up.
Mhm.
Ciekawe propozycje.
Tak, tutaj akurat e, chcieliśmy zadbać o to, żeby zarówno to młode pokolenie, które ogląda między innymi takie programy jak um, You Can Dance, w którym właśnie Mary z Polski e, niedawno właśnie była jurorem, ale również wysokiej próby e, wokalista Igor Herbut, który jest wiodącą postacią w zespole Lemon, czyli dla nieco starszej, ale również poszukującej dobrej marki muzycznej.
Mhm.
Każdy mógł sobie znaleźć coś dobrego właśnie jako propozycja muzyczna z tej sceny plenerowej tutaj.
No to nic, tylko zaprosić Państwa, przyjdźcie sami, posłuchajcie i ocencie przede wszystkim muzyków. Są oni oczywiście dla nas wszystkich, aby nas bawić i zadowalać. Ja dziękuję Państwu, dziękuję Tobie, Marysiu, i widzimy się w kolejnych wejściach o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem technicznym transmisji jest firma Promax, dostawca internetu światłowodowego.